W Izabelinie spotykamy dzisiaj pana Longina Pastusiaka. Panie Longinie, co pan robi tak daleko od Warszawy?
<laughs> No, zostałem zaproszony na to wydarzenie tutaj i bardzo się cieszę, że Izabelin, w końcu niewielka metropolia miejska, właśnie tak dba o rozwój kultury, że raz do roku robi wielki kiermasz książkowy i ponieważ zostałem zaproszony, więc z przyjemnością przyjechałem, bo ja lubię kontakty z czytelnikami bezpośrednie.
Czy promuje pan jakąś nową książkę?
No, moja najnowsza książka się ukazała właśnie 3 dni temu, jej tutaj nie ma. To jest moja 81. książka, ale mój stary profesor mawiał, że książki dzieci należy robić samemu. <laughs> Jest to książka na temat Chicago. Chicago wczoraj i dziś, historia miasta. Natomiast te książki, te 5 tytułów, które tutaj prezentuję, te książki zostały wydane przez jednego wydawcę, oficynę wydawniczą Adam. Jest to książka Biały Dom i jego mieszkańcy. Historia Białego Domu i najważniejszych wydarzeń, jakie miały miejsce pod tym dachem Białego Domu. Jest książka Kim jest Barack Obama, pierwsza w Polsce, jedyna jak dotąd książka przedstawiająca biografię i pierwszy rok prezydentury Obamy. Jest książka Romanse prezydentów, którą zauważyłem, że szczególnie pani się interesują, prawda? Niektórzy prezydenci rzeczywiście mieli wyjątkową słabość do płci pięknej. Jest wreszcie książka Zamachy na prezydentów Stanów Zjednoczonych i książka 400 lat stosunków polsko-amerykańskich. Jest to fundamentalne takie dzieło, jedyne w swoim rodzaju, bo nie ma ani w Stanach Zjednoczonych, ani w Polsce tak obszernej syntezy 400 lat kontaktów Polaków z Ameryką Północną, bo książka obejmuje okres od przybycia pierwszych naszych rodaków do Ameryki Północnej do Jamestown w stanie Virginia w 1608 roku, a kończy się wyborem Baracka Obamy. To te 5 książek, które tutaj prezentuję.
86 książek, czyli można powiedzieć 81 książek, czyli można by się pokusić o stwierdzenie, że ma pan lekkie pióro i łatwo pan pisze.
Nie? 81.
To co, czemu tylko literatura faktu, a może jakąś czas na powieść?
<laughs> A nie, powieści nie próbowałem pisać, natomiast próbowałem pisać i napisałem książkę dla młodzieży pod tytułem Kościuszko, Pułaski i inni udziale Polaków w rewolucji amerykańskiej. I muszę panu powiedzieć, że najwięcej się napracowałem nad tą książką, bo pisać dla młodzieży jest niezwykle trudno. Łatwiej mnie pisać dla dorosłych niż dla młodzieży, ale i to była dla młodzieży w przedziale gdzieś 12-14 lat. Akurat w tym wieku był mój syn. I jak napisałem tą książkę, to prosiłem syna i jego kolegów, żeby przeczytali maszynopis
Jednodniowa, klimatyzowana księgarnia w Izabelinie cały czas wita Państwa, wita nowych czytelników.
Recenzowali.
i obiecałem im jako honorarium, że ich zaproszę do Horteksu, prawda, na lody i tak dalej.
Serdecznie zapraszamy do swoich wydawniczych, do autorów, którzy czekają na Państwa, na rozmowę z Państwem, na autografy, które chętnie Państwu udzielą.
Wtedy był Hortex jeszcze. I rzeczywiście napisali recenzję, uwagi, tu pan truje, tu nie wiadomo o co chodzi, prawda, i rzeczywiście bardzo pomogli mi w udoskonaleniu tej książki.
A czy pan jako czytelnik tylko właśnie pogłębia swoją wiedzę, czy raczej się też właśnie odpręża, nie wiem, kryminałem?
Nie, ja się odprężam grą w tenisa, muszę powiedzieć. Właśnie skoro dziś rozmawiamy, to już mam za sobą dwugodzinne bieganie na korcie tenisowym. Tenis znakomicie mnie odpręża.
Czyli co, tylko pogłębianie wiedzy w literaturze?
Proszę pana, tajemnica tego, bo pan poprzednio pytał właśnie, skąd się bierze ta liczba tych książek napisanych, tkwi po prostu w dobrej organizacji pracy, dobrym warsztacie naukowym. Ja mam ogromną bibliotekę i archiwum amerykanistyczne. Moja biblioteka prywatna amerykanistyczna liczy ponad 20 tysięcy tomów. No poza tym intensywnie pracowałem w archiwach amerykańskich nad każdą z tych książek, także one są oparte na archiwaliach, na źródłach archiwalnych. To jest to, co prawdziwy uczony lubi, to znaczy oprzeć się że o źródła z pierwszej ręki. Na przykład tą książkę o stosunkach polsko-amerykańskich opracowałem na podstawie nie tylko archiwów amerykańskich, ale również na podstawie archiwów polskich, łącznie z archiwum Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
Właśnie, znając trochę rynek amerykański, na pewno wie pan, że tam pisarze historycznie, ale piszący właśnie tak lekko trochę, tak jak pan tu te romanse, są często, można powiedzieć, milionerami, bo te ich książki są w ogromnych nakładach. Czy w Polsce jest coś takiego możliwe?
Nie jest to możliwe, przynajmniej ja nie doświadczyłem tego, mimo że jestem autorem tylu książek, ponad 80 książek, to jednak wyżyć z pisania książek w Polsce jest bardzo, bardzo trudno, dlatego że po prostu nakłady są bardzo niskie, a więc ten procent od sprzedanej książki jest stosunkowo niewielki. Poza tym czytelnictwo niestety w Polsce jest marne. Ja bardzo ubolewam nad tym, zwłaszcza jeżeli chodzi o książki takie specjalistyczne, jak moje książki amerykanistyczne. Ale z drugiej strony no, człowiek musi się w czymś specjalizować, prawda? Musi być ekspertem, chociaż przychodzi mi na myśl amerykańska definicja eksperta, która głosi, że ekspert jest to człowiek, który wie coraz więcej i więcej o mniej i mniej. Jest moja poprawka do tego, aż wie wszystko o niczym.